Siema, z tej strony Kondzio z kanału Atlantis News, a jest ze mną Tomek Konserwator.
Kaczmarek, tak, witam wszystkich.
Powiem ci tak, no niestety, jako że tu siedzimy, nie mieliśmy okazji obejrzeć waszego pojedynku, ale widzę, że zwycięstwo murowane tutaj. I może opowiesz nam, jakie były konkurencje, co dokładnie piliście, co nieco nam powiesz, zdradzić, jak to wyglądało, bo niestety no, nie mieliśmy okazji zobaczyć.
W pierwszej rundzie my mieliśmy mnożony alkohol razy dwa, ponieważ waga ciężka. Mieliśmy po dwa piwa, dwa szoty wódki, po czym zrobiliśmy, co my robiliśmy pierwsze? Spacer farmera, w którym moja drużyna wygrała, bo myśmy 2 na 2. Później mieliśmy 3 albo 4 szoty bimbru 75%. Później, po czym zrobiliśmy zadanie, była zupka chińska, w czym był remis. Ja uważam, ja zjadłem więcej od Norasa, plus Noras zaczął żygać. Powinniśmy to wygrać, okej, wyszedł remis. Ja uważam, że my z Kruszyną jesteśmy w tej konkurencji wygrani, ale dobra, niech będzie i tak wygraliśmy, jest fajnie. Później mieliśmy, co mieliśmy? A, 3 szoty kolorowej wódki mocnej, plus jednego szota bimbru i skok przez kozła. Kruszyna się wykazał, 3 szoty walnął, 3 skoki, nie szoty. Plus, no ja zrobiłem resztę, to było śmieszne dla mnie, tak naprawdę ta konkurencja. No, mogłem tam skakać nawet jeszcze te 30 sekund, jak oni tam chcieli. Wygraliśmy, jest fajnie, także mam nadzieję, że... Powiem tak, Don Kasjo jest królem w MMA, ja będę konserwatorem, królem w Alkomaster, także tu będzie tak wisiało złota, u Kruszyny też będzie wisiało złota, będziemy królować tej.
Czyli planujesz zdobyć tytuł króla, ale w Alkomaster, jak Don Kasjo ma w fejmie.
Tak, Kasjo się ogłosił królem Fejmu, jest królem, ja jestem królem Alkomaster i tutaj będzie tak, złoto.
Widziałem ostatnio na twoim kanale przygotowania do właśnie Alkomaster, gdzie sobie siedziałeś, pichciłeś kiełbaski bodajże, tak, czy jakieś mięsko tak. I właśnie popijałeś sobie flaszeczkę. I widziałem, że ta flaszeczka znikła dość szybko i czy wypiłeś ją faktycznie całą, czy to było zrobione tylko i wyłącznie pod film?
Z reguły, jak robimy filmy na YouTube'a, to jest ważne dla widzów, z reguły filmy są reżyserowane. Ten film nie był, ponieważ jak zawsze jadę... Wytniesz sobie. Jak zawsze jadę wędzić, no to musi być coś pod wędzenie, no bo żeby to wędzenie poszło dobrze. I z reguły jest to literek whisky, biorę około 3-4 litrów coli do tego lodu i ten cały literek idzie przez cały okres wędzenia. I to jest tak lajtowo, tak? Bo tu mieliśmy szybko dużo alkoholu, a tak to ja sobie siedzę cały dzień. Koledzy moi z Alkomaster jak mówili o litrze alkoholu, że on zrobił na imprezie, dla mnie to jest śmieszne. Ponieważ ja takiego litra sobie robię tak na lajcie i idę do domu trzeźwy. Praktycznie trzeźwy. Także Jakbym się uparł, wypiłbym więcej, bo wiem, ile ja potrafię. Litra robię bez problemu. 0,7 to robię wieczorem do filmu. Także żaden...
Przysłowiowy Polak sobie pije piwko do telewizji, to ty 0,7 jesteś w stanie tak sobie zrobić, tak?
Jestem w stanie bez żadnego problemu. Mogę wypić o 20 godzinie pół litra alkoholu 400%, o 4 rano wydmuchuję 0,0.
Ogólnie tak na co dzień pijesz bardziej alkohol, czy weekendowo, tylko imprezowo?
Nie, codziennie piję, ponieważ ja pracuję ogólnie. Ja YouTube'a, Instagram traktuję jako hobby, pracuję jako kierowca, ponieważ dla mnie praca zawodowa jest priorytetem, bo dzisiaj w internecie jesteś, jutro cię nie ma. Praca jest podstawą, trzeba pracować i weekendowo zdarza się, szczerze powiem, nawet często, bo ponieważ weekend traktuję jako takie rozluźnienie się, odpalać się od rzeczywistości, tak?
A masz może jakąś najciekawszą historię ze swojego życia, która wydarzyła ci się w pracy? Na przykład, nie wiem, ktoś ci wyłamał drzwi w samochodzie, nie wiem, widziałeś, nie wiem, jakąś bójkę na ulicy, jakaś taka najciekawsza historia, która wydarzyła się w pracy? Coś takiego, co zapamiętałeś, co utkwiło ci w pamięci.
Najciekawszą? Słuchajcie, bo ja pracuję jako ogólnie kierowca w miejskim przedsiębiorstwie gospodarki komunalnej. Kiedyś jeździłem śmieciarką, teraz jeżdżę hakowcem z HDS-em. Przypadkiem koledzy ładowali tam nieczystości, gabaryty ogólnie. Jedno auto odjechało, drugie miałem w martwym punkcie i tak mówię, o, odjechał, nie? I skręciłem do prawej. No i gościowi skasowałem auto tak przypadkiem, nie? No i gdzie u mnie nic nie było, parę rysek, a fura do kasacji poszła. Ja długo pracuję jako kierowca zawodowy. Dużo było tych historii, tak mógłbym wam długo, bardzo, długo bardzo opowiadać.
Okej, czyli ogólnie gówniana sprawa, można poniekąd powiedzieć.
No, taka śmieciowa.
Śmieciowa w sumie, tak, śmieciowa. Dobra, powiedz mi tylko jeszcze w takim razie, w jaki sposób zostałeś tutaj zwerbowany, powiedzmy, i czy długo podejmowałeś decyzję? Czy to było tak, że dostałeś propozycję, od razu się zgodziłeś, czy jednak myślałeś nad tym?
<clears throat> Dostałem wiadomość, nie mogę powiedzieć od kogo, czy mogę dużo wypić? Odpisałem stary, no jasne, nie? A chcesz wziąć udział w gali Alkomaster? Ja mówię, a co to? Będziemy pili. Ja mówię, a będziemy pili, to jasne, nie? No i wziąłem w tym udział, podpisałem kontrakt. Tam pewne rzeczy były zmieniane, bo ja miałem mieć walkę 1 na 1 z Norasem. Ponieważ nasz konflikt jest już bardzo dawno. Bardzo chciałbym się, mieliśmy się spotkać w oktagonie z Norasem, nie spotkaliśmy się. Wyjaśniliśmy sobie w Alkogonie. Mam nadzieję, że w końcu go skasuję w oktagonie i się między nami zakończy.
No tak, bo waszą walkę trochę zmieniali, bo wy mieliście 1 na 1, potem mieli 1 na 3, każdy na każdego, aż końcowo w sumie 2 na 2.
Tak.
Jesteś zadowolony z tej końcówki, że 2 na 2 wylądowaliście, czy nie do końca?
Powiem ci tak, czy bym był z Bodychrystem, czy z Kruszyną, tak byśmy to wygrali, bo ja byłem nastawiony dojechać Norasa. Teraz jestem nastawiony dojechać Norasa w klatce, zamkniemy temat i wszystko gra.
Kiedy możemy się spodziewać takiego pojedynku? W przyszłym roku, czy może później?
No w tym roku już na pewno nie, może w przyszłym roku.
Jak i ja, jak i Noras też mamy kontrakty podpisane z różnymi organizacjami. Ciszej, grubasie! Także wydaje mi się, że w końcu sobie to wyjaśnimy, skasujemy temat i będziemy, no, kolegami, no bo wiadomo, damy sobie po mordzie. Teraz wypiliśmy.
Jak prawdziwi mężczyźni, damy sobie po mordzie i będzie po temacie.
Najpierw się napijemy.
Nie ukrywam, że kompletnie nie wiem, co się wydarzyło. Już? Dobra, witamy ponownie po małej bójce, która została, mam nadzieję, opanowana, ale wydaje mi się, że w takim razie to można mówić o zapowiedzi kolejnej walki w takim razie.
Walka między nami miała już być dawno temu, do niej nie doszło z różnych przyczyn. Dlatego mieliśmy walkę w Alkogonie.
Ale teraz chyba walka jest już bardziej niż pewna. Bo jest coś do wyjaśnienia.
No jest, mam go dosyć gościa, skasuję go w końcu w oktagonie, bo mam go dosyć.
A w jakiej formule w ogóle chcesz z nim walczyć? MMA, boks, K1?
Co zaproponuję, możemy wychodzić.
Czyli formuła totalnie obojętna, może być nawet sumo.
Nie, sumo nie. Wydaje mi się, że MMA będzie dobre. Wiesz co, w sumie na tego grubasa to jest wszystko dobre. Nawet, nie wiem, smyczą można go zlać, nie?
Rozumiem. No dobra, to w takim razie życzę ci powodzenia. Dzięki przede wszystkim za wywiad. I pozdrawiam cię.
Dziękuję bardzo.